Wznawiam obrady szesnastej sesji Rady Miejskiej w Żmigrodzie. Dziękujemy dla przedstawiciela Zarządu Melioracji, pana Michała Ciurę, który przekazał nam cenne informacje. Jesteśmy jeszcze w punkcie interpelacji i zapytania. Pan Zagórski, natomiast ja jeszcze raz tylko wrócę, powiedzmy na przykład, że żebyśmy nie prowadzili powiedzmy polemiki w punkt osobistych wywodów, jeżeli chodzi o punkt interpelacje, zapytania, bo jeszcze raz mówię po raz któryś, że to są istotne sprawy dla mieszkańców naszej gminy. W tym punkcie załatwiane są. Pan Rafał.
Ja chciałbym, drodzy Państwo, jeszcze tylko powiedzieć, bo taka niemiła sytuacja w przerwie, że dopiero się wypowiadałem, że ponoć pan Korytkowski na mnie pisze, to mi w przerwie powiedział, że na mnie jutro napisze. Tak mi powiedział, że jutro na mnie napisze. Tak, tak.
Państwa, ja jeszcze raz chcę powtórzyć, powiedzmy, ja nie wiem, czytanie ze zrozumieniem, po prostu naprawdę nie poruszajmy takich tematów. Pan radny Damian Surkowski kontynuuje.
Dziękuję, zgubiłem się w technice. Proszę Państwa, przepraszam, że komuś się nie podoba mój śmiech, albo że siedzę koło jednej osoby czy innej. Postaram się usiąść inaczej za tydzień. Natomiast teraz tak poważnie, zwracam się do Pana Przewodniczącego, do Państwa radnych. Tutaj Panowie poruszyli jeden z kilku, kilku, kilka, kilkunastu punktów protokołu R I O. Jest tam wiele poważnych spraw, między innymi kwestia teoretycznie powiedzmy zarzutu w sprawie finansowania Piasta, bardzo dużych nieprawidłowości finansowych Z P K, czy też właśnie wykonywania wielu robót dla gminy bez przetargu. Tu akurat był chyba niefortunny przykład odnośnie M Z G K, natomiast było tam też pytanie, dlaczego jedna z firm, która robi pracę, wykonuje również awarię. No to odpowiedzi było to tłumaczenie, ponieważ ta firma ma koparki, ludzi i sprzęt na miejscu, dlatego od razu zdecydowano się z niej korzystać. No, pozostawię bez komentarza, uważam, że można było inaczej. A jakie moje pytanie? Proszę Państwa, Panie, Panowie Radni, Panie Przewodniczący, to jest, tak jak tu Pan Burmistrz powiedział, zdaje się, jak dobrze pamiętam, odpowiedź będzie szykowana do R I O, tak? Pewnie po tej odpowiedzi będą jakieś zalecenia pokontrolne. Bardzo bym prosił, żeby mnie zaprosić na komisję budżetu, bądź też na inne posiedzenie jakiejś wspólnej komisji, w których będą prowadzone właśnie rozmowy w tym temacie, bo uważam, że jest to bardzo poważny dokument i Państwo powinniście się tym dokumentem zająć. Także bardzo proszę, żeby mnie poinformować, zaprosić. Prosiłbym też, żeby to było w godzinach popołudniowych, bo pracuję i teraz już tak nie mogę sobie pozwolić na przyjście na radę. Bardzo proszę. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Komisja Budżetu, inne komisje mają swój plan, w związku z tym myślę, powiedzmy, że będą odnosić się to również do tego protokołu. Natomiast jeżeli chodzi o terminy, powiedzmy, one są no, ustalane, powiedzmy, i, i znane publicznie. Natomiast to oczywiście Komisja jakby Budżetu, powiedzmy, o tym zdecyduje, na pewno też, powiedzmy, no, wszyscy radni będą się interesować, powiedzmy, tym protokołem. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o, czy to będzie w godzinach takich popołudniowych, powiedzmy, no tego nie mogę panu obiecać. Pan radny.
To jest odpowiednia chwila, czy czekać na wnioski, ale powołując się właśnie na ten punkt yy, planu obrad Komisji Budżetowej, możliwość dokonywania zmian i uzupełnień w placach pracy w trakcie trwania roku, to prosiłbym o wniosek pod głosowanie o rozszerzenie punktu drugiego Komisji Budżetu Finansów, analiza sprawozdania wykonania budżetu na rok dwa tysiące piętnasty, także o analizę właśnie protokołu kontrolnego z R I O. To myślę, że jeżeli zajęłaby się tym Komisja Budżetu i Finansów, to moglibyśmy też osoby zainteresowane właśnie zaprosić na posiedzenie i zająć się dogłębnie tymi wnioskami, zaleceniami kierowanymi do, e, przez R I O właśnie po protokole. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że ten wniosek stanie na posiedzeniu Komisji Najbliższej Budżetu odnośnie, powiedzmy, jakby no, wprowadzenia do porządku obrad pracy Komisji, powiedzmy, tego tematu. Skoro taka formuła została, taka forma została jakby dopisana, możliwość. Dobrze. Czy są inne interpelacje, zapytania? Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, przed przerwą powiedziałam, że chciałabym zadać pytania bliżej ludzi. Otóż przygotowałam pytanie właściwie do Pani kierownik Pelc, Pani kierownik Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. Chodzi mi mianowicie o, o ten projekt prorodzinny Rodzina pięćset plus. W związku z tym, że Pani kierownik nie ma, a czasu jeszcze troszeczkę mamy, bo, bo, bo ten projekt ma wejść w życie w miesiącu kwietniu, więc jestem po rozmowie z panem burmistrzem i pytania zadam w odpowiednim innym momencie.
Drugie pytanie, myślę, że, że może zadam w tym momencie, bo będzie czas, aby, aby, aby coś zrobić z tym przedsięwzięciem. Otóż mam taką informację, że Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej zaprzestał rozprowadzania produktów żywieniowych. Wiem, że to są olbrzymie ilości, wręcz tony. Panie pracownice GOPS-u bardzo ciężko pracowały i w związku z tym, że nie ma pomieszczenia na przechowywanie tych, tychże produktów, GOPS się wycofał. Jeśli to jest prawda, to byłoby bardzo przykre i bardzo proszę, jeśli, jeśli w imieniu pani, pan, może pan burmistrz mi odpowiedzieć, to będę zadowolona. Dziękuję bardzo.
Pan burmistrz.
Odpowiem najkrócej jak mogę. Nie mam żadnej tego typu informacji, ale natychmiast zareaguję, czyli obiecuję, że jutro się dowiem w tym temacie. Niedopuszczalne uważam, aby przerwać tego typu działanie. Przerwał Kościół, przerwały inne organizacje, nie mogą to robić seniorzy w tej chwili, pozostaje tylko i wyłącznie GOPS i to musi być. I będzie na pewno.
Dziękuję. Nie widzę innych zapytań w punkcie. W wolnych wnioskach, jak mówiłem, dobrze i teraz oddam Pani głos. Przechodzimy do punktu wolne wnioski. Tam Pani z tyłu prosiła, powiedzmy, o zabranie głosu. Proszę bardzo.
Dzień dobry. Jak wiecie Państwo, jestem mieszkanką wsi Bożęcin. Pani Bożena upomina się, dziękuję, mam głos. Dobrze. Jestem mieszkanką Bożęcina. Jak wspomniałam, pani Bożena domaga się chodników. Wieś w zeszłym roku dostała odbiór na kanalizację. Dużo wcześniej dostała odbiór na wodociągi. My jesteśmy także przywiązani do tej wsi. Wody nie mamy, jak nie mieliśmy z rurociągu. Była susza. Niestety, no jak wiecie Państwo, mamy studnie, które nam wyschły. Był problem z wodą, tak? W tym roku, jak będzie taka sama susza, przepraszam, do kogo pójdę w prośbę, żeby móc sobie zrobić pranie, podstawowe rzeczy. Mamy dwudziesty pierwszy wiek, proszę Państwa. Tu widzę, jak panowie się biją, świetnie im to idzie, dajmy może im klocki, zabawki i tak dalej, ale my mamy poważniejsze rzeczy, proszę Państwa. Ja nie mam wody latem. Czy ktoś mnie zapytał o to, jak sobie radzę? Jak sobie z tym problemem radzę? Co mam z nim zrobić? Przepraszam. Prosiłam o chodnik, żeby mieć możliwość przechodzenia na pieszo. Nie ma możliwości, bo graniczę z piątką.
Jest trudno uzyskać zezwolenie. Jak już mogę dzierżawić. Dzierżawa kosztuje bardzo dużo. Zaproponowano mi z gminy, żebym z drugiej strony zrobiła sobie furtkę, która umożliwi mi dojście do drogi, która dalej włącza się do piątki. Co dalej? Przepraszam, mam fruwać, jeśli mam auto niesprawne, tak? Gdzie mam tym rowerem jechać? Wyjechać na tą piątkę, żeby stracić życie, żeby ktoś się w końcu obudził i zobaczył, że my też mamy problem? Ze śmieciami sobie poradziłam. Gdyby nie e, pani Matusiak, tak? I jej pomysł, żeby napisać to w gazecie, to pewno nikt by o nas nawet nie wiedział, że tam jesteśmy. Te trzy śmieszne domki przy piątce należące do Bożęcina, jesteśmy bezpańskie, tak? Ani Żmigród, ani Bożęcin, tak? Więc do kogo mamy zapukać do drzwi i powiedzieć, słuchajcie, mamy problem, tak? Czy ktoś nas kiedyś słyszał? Rozmawialiśmy, mówię, była rozmowa, byłam w zeszłym roku, e, przepraszam, wcześniej były wymogi, był problem. Poszłam o wnioski. Wniosek dostałam od swojego byłego sołtysa, czyli pana Błońskiego, tak? To czyli jeśli ja mam problem w Bożęcinie, to gdzie mam szukać pomocy? W Korzeńsku? Przepraszam, no do kogo mam pójść? Do pani minister? No wybaczmy sobie, skoro my wybieramy władzę, oczekujemy od niej jakiejś pracy, to oni są w momencie wyborów, a dalej, gdzie my jesteśmy społeczeństwo? Co mamy ze sobą zrobić? No skoro jesteście dla nas, to przepraszam, kto nas słucha?
Dziękuję. No, w tej chwili Panią słuchamy i, i dlatego też powiedzmy myślę, że no, odpowiednie osoby odpowiedzą Pani, a na pewno powiedzmy nie zostanie Pani z swoim problemem. Pani Bożena Żołnierowicz.
Ja tylko powiem, że ja akurat pierwszy raz słyszę od pani, bo pani nigdy w życiu nie rozmawiała ze mną, że są takie problemy. Dlatego też od razu mówię, że to, co tutaj słyszę, słyszę to po raz pierwszy. Dziękuję.
Na pewno sprawa jest bardzo istotna, nie?
Oczywiście i to będziemy teraz rozmawiać, ale teraz w tej chwili ja się dowiedziałam i na pewno to będą rozmowy na komisjach, będą rozmowy z panem burmistrzem, z odpowiednimi osobami, ale przysięgam, ja nawet nie wiedziałam, że wy nie macie wody.
Ja myślę, że to znaczy, to była woda do tej pory powiedzmy z studni, ale powstał taki problem.
Dziękuję.
I nie Pani jeszcze, tylko Pan burmistrz dobrze i potem Pani.
Wie pani, szczerze mówiąc, ja też jestem zaskoczony. Mówiłem, że pracuję dwadzieścia dwa lata w urzędzie, ale pani u mnie nie była.
Ale byłam u pana Lewandowskiego. Pan Lewandowski dobrze zna sprawę.
Proszę panią, nie wyobrażam sobie, aby tego tematu nie można rozwiązać. Można na pewno rozwiązać, musi być tylko wola. Myślę, że problem tkwi zupełnie w czymś innym, bo nie mamy dzisiaj wsi, która nie miałaby wodociągu. Bożęcin również.
Dziękuję bardzo. Czyli pani ze swoim problemem, że tak powiem, do szerszej opinii dotarła w dniu dzisiejszym. Pan burmistrz od wielu lat mówił, że gmina jest w stu procentach zwodociągowana, prawda? Czy pani jeszcze chciała coś dodać?
Tak, a jakie mamy możliwości z tego, co mówię, rozmawiałam z panem Lewandowskim. Pismo leży od ubiegłego roku odnośnie kawałka, który graniczy, jest gruntem gminnym, graniczy ze sąsiadki płotem. Pozwolę sobie powiedzieć, że nawet jestem w stanie, mówię, zabezpieczyć sprzętowo ten moment, żeby ktoś mi pozwolił nawet utwardzić ten kawałek, żebym mogła poruszać się rowerem. Rozmawialiśmy z panem Lewandowskim, z panem, który zajmuje się gruntami, była komisja i do dnia dzisiejszego nie dostałam żadnej odpowiedzi. Oczywiście wszystko każdy rozmawiał, tak, a do dnia dzisiejszego nie dostałam nic w odpowiedzi. Mówię, mogę udzielić jednostek sprzętowych, mogę załatwić po części y, szutru czy jakiegoś y, środka, który utwardza, tak, żebym mogła poruszać się rowerem wzdłuż płotu mojej sąsiadki, gdzie to jest grunt gminny, z tego co wiem, chodząc przy tej sprawie, ale do dnia dzisiejszego nikt mi nie udzielił na to odpowiedzi ani pisemnej, ani ustnej.
Proszę Państwa, więc tutaj pan kierownik referatu sprawdzi, powiedzmy, jeżeli chodzi o dokumenty, które wpływały. No i na pewno tutaj ja również, powiedzmy, przyjmuję te informacje i tutaj pan, pani sołtys i pani radna z Borzęcina się zajmą. Pan radny. Aha, pan już efekt końcowy chce znać, tak? Jak, jak, jak? Dobrze. Mhm. Dobrze. Dobrze, w związku z tym powiedzmy tutaj dojdziemy do tego wniosku i wszyscy poznamy, dobrze? Co dalej? Dziękuję bardzo. Czy w wolnych wnioskach jeszcze ktoś z Państwa chciałby zabrać głos? Pan burmistrz, proszę.
Ostatnio chyba przez cztery lata swojego zastępowania tyle nie zabierałem głosu, ile na tej sesji. Proszę Państwa, ja chcę nawiązać do ostatniej sesji. Ona miała dość emocjonalny i burzliwy charakter. I chcę powiedzieć, że ja z ogromną uwagą, zresztą podobnie jak burmistrz Lewandowski, słuchamy wszystkie uwagi krytyczne i je analizujemy. Ale też czekałem do końca dzisiaj, bo spodziewałem się pewnej reakcji czy też odpowiedzi.
Otóż na ostatniej sesji pan radny Kalinka, inspirowany wcześniejszą wypowiedzią pana radnego Kraszewskiego, zadał pytanie burmistrzowi odnośnie projektów obywatelskich oraz yy, pytanie dotyczące zatrudniania pracowników w Urzędzie Miejskim w Żmigrodzie. Ja osobiście podpisywałem plik dokumentów skierowany w tym temacie do pana radnego. Oczekiwałem, że dzisiaj będzie jakiś komentarz do tego. Dlaczego spodziewałem się tego komentarza? Teraz nie oczekuję, panie radny. Dlatego spodziewałem się, iż wówczas padło bardzo poważne słowo. To słowo brzmi nepotyzm. Proszę państwa, ja dzisiaj brak odpowiedzi, czy brak w ogóle poruszenia tego tematu odbieram jako zjawisko pozytywne, bo nie mogę inaczej odebrać. Skoro nie wzbudza to określonych emocji, czyli rozumiem, że wszystkie dokumenty, jakie dostarczyliśmy z zakresu projektów obywatelskich oraz cały wykaz osób zatrudnionych nie wzbudza żadnych emocji. Panie Przewodniczący, myślę, że mogę i mam prawo i obowiązek w ten sposób myśleć, ale jednocześnie oczekiwałbym i proszę o to, i to jest wniosek. Jeżeli padają tego typu poważne pytania i poważne zarzuty, to prosiłbym, aby w przyszłości, nie dzisiaj, bo już za późno, ustosunkować się do tego typu stwierdzeń, a być może powiedzieć przepraszam, to przecież tak wiele nie kosztuje. Dziękuję bardzo.
Ja tak, to w takim układzie, proszę Państwa, tylko po jednym zdaniu, dobrze, tak żeby już...
Raz, dwa, trzy. Pan burmistrz uznał, że już jest za późno. Odniosę się do tych słów. Panie burmistrzu, mam przed sobą protokół z, o, spisany z posiedzenia o poprzedniej sesji. Mogę przeczytać za fragment, jeżeli pan Życzy sobie. Tutaj zaznaczyłem wyraźnie, że jeden z radnych użył bardzo poważnego zarzutu dotyczącego nepotyzmu w gminie. Chcę odpowiedź pisemną. Powiem Państwu tak, zgodnie ze statutem gminy, jeżeli odpowiedź pisemna radnego czy osoby, która składa ten wniosek, jest według jego oceny niezadowalająca, to ponowi swój wniosek do przewodniczącego, wskazując uwagi, jaki wniosek powinien być jeszcze rozszerzony. Ja uważam, że odpowiedź, którą Państwo skierowaliśmy w kwestii zatrudnienia gminy Żmigród, pracowników, odnośnie zarzutów, jakie tutaj padły, podkreślę, nie z mojej strony, nepotyzmu, jest zdecydowanie niewystarczająca. Dlatego, Panie Burmistrzu, nie odnosiłem się do wniosku, który złożyłem, ponieważ uważam, że odpowiedź, którą Państwo mi w tej kwestii udzieliliście, jest niewystarczająca i zbyt mało informacji zostało przekazanych. W mojej ocenie po prostu skopiowano ze strony internetowej wykaz pracowników i przekazano mi. Dlaczego uważam, że jest niewystarczająca? Podczas komisji w sprawie działalności Z P K na końcu zadałem panu, pan dyrektor jest, może się do tego odnieść, pytanie o stan zatrudnienia w Z P K. I na pewno radni, którzy byli obecni, pamiętają, jaką odpowiedź pan dyrektor placówek Z P K mi udzielił, że na datę tamtej komisji było kilkadziesiąt osób zatrudnionych na różnej formie cywilnoprawnej i umowy o pracę i zlecenie w samym Z P K. Natomiast z odpowiedzi, którą mi Państwo udzieliliście, że w gminie i wszystkich jednostkach no, pracuje około trzydziestu osób. No to czyli tutaj coś się nie zgadza, panie burmistrzu, no i dlatego mówię, ponowię swój wniosek, szczegółowo może sporządzając i wtedy na pewno uroczyście tutaj zapewniam Państwa, że swoje wnioski przedstawię na forum tutaj tej, tego audytorium, ale także zamieszczę na moim profilu na portalu społecznościowym, żeby każdy, kto niestety z uwagi na godziny, w jakich odbywa się sesja, mógł również wnikliwie zapoznać się i odnieść się w uwagach, w komentarzach do tego wniosku. Zapewniam Pana, Panie Burmistrzu, że jeszcze y, trwają prace i kiedy będę miał, na pewno powiadomię Pana o tym.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pan radny Kroszycki.
Ponieważ zostałem wywołany do tablicy, pozwolę sobie na parę słów komentarza. Jeżeli chodzi o plik dokumentów, nic na ten temat nie wiem, panie burmistrzu. No, ale jakby do szerszej wiadomości to trafiło, tym bardziej jak pan wspomniał, że byłem inicjatorem tego powiedzenia. To, co powiedziałem wtedy, podtrzymuję i nie zmieniam zdania. A jeżeli pan ma takie czyste sumienie, ja otrzymałem odpowiedź na złożony wniosek we wrześniu Jeżeli chodzi o zatrudnienie we wszystkich podmiotach zarządzanych, podległych gminie, to nie dostałem żadnej informacji, natomiast jeżeli chodzi o samą gminę, dotyczyło trzech konkursów. Takie, dosłownie tyle tekstu było, bardzo przejrzyście, w punktach trzy. I wcale się nie wycofuję. To, co powiedziałem, uważam za aktualne. Mówiliśmy tu o internecie. Myślę, że ta wiedza nie jest jedyną, jaką ja posiadam, bo potrafię personalnie pewne sprawy jakby sobie wypośrodkować, ale też odwołuję się do tego, żeby pan też poczytał, bo może dla pana to są skrajne pewne opinie, ale naprawdę, jeżeli chodzi na temat zatrudnienia, to jest wszechobecny nepotyzm i podtrzymuję to pod groźbą karną. Jeżeli pan chce z tego zrobić użytek, proszę bardzo, proszę mnie podać do sądu. Jestem przygotowany i będziemy rozmawiać na forum innym jak to dzisiejsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Myślę, że ten temat już mamy załatwiony. Inne wnioski nie widzę. W takim układzie przechodzimy do kolejnego punktu. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, sesji numer piętnaście Państwo radni otrzymali. Na ostatniej sesji była informacja odnośnie tego, że jeżeli ktoś z radnych chciałby otrzymywać protokoły drogą mailową, to takie będą wysyłane i z tego co wiem, dwóch radnych tu sobie życzyło i otrzymali, tak? Dobrze, jeżeli ktoś jeszcze z radnych będzie chciał, proszę podać adres do biura rady i też będą protokoły otrzymywać. Są uwagi do poprzedniego protokołu, protokołu z piętnastej sesji. Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Pań i Państwa radnych jest za przyjęciem protokołu z sesji piętnastej? Proszę o podniesienie mandatu. piętnaście. Tak. Dziękuję jednogłośnie. I przechodzimy do kolejnego punktu: informacje i komunikaty przewodniczącego. Proszę Państwa, tak jak, jak już było w, w toku dzisiejszej sesji, ja udzieliłem odpowiedzi dla, dla pana Roberta Korytkowskiego. Pan Robert Korytkowski mówił, powiedzmy, że, że są to jakby niewystarczające informacje. Oczywiście my, ja udzielę po raz drugi informacji, ale chcę powiedzieć po prostu, że ja nie mam nic do dodania, ponieważ tak, taka była sytuacja na komisjach, była dyskusja, było głosowanie, no i to są fakty po prostu i te fakty mogę po raz drugi jeszcze przekazać.
Ponadto pan Robert Korytkowski również otrzymał odpowiedź od pana burmistrza odnośnie udziału dyrektorów gminnych jednostek i kierowników referatów na sesji. Ponadto chcę powiedzieć jeszcze, że spłynęły do biura Rady dwa wnioski. Jeden wniosek pana, pana Brodali Jarosława, który no, chciał, chciałby, aby podjąć uchwałę w sprawie ustalenia wysokości opłat za korzystanie z basenu. I na wczorajszej komisji ja przedstawiłem pewne wyjaśnienia dla Państwa radnych. No i Państwo radni w głosowaniu zdecydowali, powiedzmy, że ta formuła, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o bilety na basen, jest odpowiednia, natomiast, czyli przygotowana przez dyrektora Z P K, natomiast no, radni chcieliby mieć, powiedzmy, jeszcze przed ostatecznym uchwaleniem tej taryfy, tych cen, spotkanie z panem y, tutaj dyrektorem i taką odpowiedź, powiedzmy, ja panu prześlę. Odnośnie jeszcze kolejnego wniosku, który był skierowany przez radnego pana Damiana Sułkowskiego, dotyczyło to jakby opracowania w formie uchwały budżetu obywatelskiego, czyli po nowemu i żeby to Rada taką uchwałę podjęła. Również ten temat był obecny na wczorajszej komisji. Radni otrzymali pewne wyjaśnienia. No i przyjęliśmy też w głosowaniu większością dwanaście do, do dwóch, czyli dwanaście za, żeby utrzymać tę formułę, a mianowicie powiedzmy, że, że zasady zostały określone w zarządzeniu burmistrza. Tutaj w konkluzji było też, była też taka informacja, że ten budżet obywatelski funkcjonuje w podobnej, w podobnej formule we Wrocławiu, w Trzebnicy, Miliczu czy Obornikach Śląskich. Również odpowiedź dla pana radnego przekażę. W ten sposób wyczerpaliśmy punkt dotyczący informacji komunikaty przewodniczącego Rady. Rady. Zamykam szesnastą sesję Rady Miejskiej w Żmigrodzie.